No, to speedrunning leci. Pa, pa. Tylko czy to jeszcze muszę tylko sprawdzić, czy to nagrywanie w ogóle jest odpalone. Tak, jest odpalone. Dobra. No to speedrunning leci. Widzowie kochani. Ale to kurwa popierdala mnie. A chyba nie w tą stronę miałem iść. Kurwa nie w tam, nie miałem tam iść, dobra, nieważne. To było popieprzone, nie tam miałem iść. Najwidoczniej. Najwidoczniej nie tam. Oh my fucking god. Znowu to nie wyszło, jaki bezsens. I jeszcze raz lecimy. Lecim. Lecim na Szczecin. Zajebiście. No, teraz tutaj będzie kolejny poziom. Kolejny poziom speedrunku po tylu mękach. Aha, tutaj tu jest chmura, to mnie to stegowało. Ale to mniejsza. Nie chcę tego eventu. Wydupiać z tym eventem. Pierdzielę ten event. Pierdzielę event na zbity pysk. <laughs> Aha, zajebiście, tutaj nie doskoczyłem. Nie fajnie. Nie fajnie. To tutaj tak i tak. To tutaj tak, tak. No, kurwa. Kurwa. Jak mnie z tym eventem irytuje. No, nareszcie. Tak, pyk. Nie no, serio. Ale ten speedrun idzie. Po prostu zajebiście wręcz. Tak ma być. Nie?
Teraz trzeba, bo tutaj bym musiał doskoczyć znowu, tak. Tu, żeby się nie wydupczyć. Okej. O, żeby tu się przy końcu nie wydupczyć z moim szczęściem. Może to się uda w końcu za pierwszym, fajnie by było, <laughs> kurwa. To by było wtedy super. O, no i tak. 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 Żeby się nie wydupić teraz. No i udało się za pierwszym, super. Aha, tu dobra, tutaj to... Fajna sprawa ogólnie. Moje szczęście jest the best po prostu. Po prostu moje szczęście jest tak dopieprzone, że to hit. Teraz tutaj zajebiście. Zajebiście. Nie wiem w sumie, ile levelu się tu przejdzie. Bo ja za długi też ten odcinek nie chcę zrobić. Może na innym odcinku, znaczy na kolejnej części tego speedrunu. Może by było, zobaczę się. <coughs> Nie wiem, widzowie, jest kuźwa <clears throat> druga 13, nie? Kiedy to nagrywam. <laughs> Porypane. Oj, wiem o tym, że porypane, oj, wiem. Teraz tu. I tu. Cyk, pyk. Oj, kolejny poziom. Jestem na 7. klasyku, wow. Zajebiście. Dobra, pyk. No, jakoś leci się tutaj powoli. Jakoś powoli leci.
Dobra. Tu tak, teraz następny poziom to jest ósmy klasyczny. Ciekawy. No cóż, co ja mogę tu powiedzieć, widzowie, ogólnie jak przechodzimy teraz tego speedruna, znaczy no w zasadzie jak ja przechodzę, <laughs> no to ogólnie mogę powiedzieć tak, że mam teraz nowy totalnie sprzęt. Taki o wiele lepszy. Taki bardziej do grania. Nie, no komputer po prostu, nie? Komputer stacjonarny, co ja kupiłem. No i ogólnie to widzowie, no teraz mogą więcej gier się pojawiać tutaj u mnie, bo otóż to z tego powodu, widzowie, bo no ten komputer akurat jest bardzo dobry. Trafił mi się taki bardzo, bardzo dobry. W sensie taki bardzo dobry wybrałem. Szlak. Taki bardzo dobry wybrałem. Więc mogę teraz więcej gier tutaj nagrywać, nie? Mogę Robloxa nagrywać. Ogólnie mogę też nagrywać, nie wiem, Kogamę. Mogę też nagrywać Minecrafta. Ogólnie też, no, nie wiem, z godzinę temu może dodałem odcinek, znaczy dodałem, z godzinę temu może właśnie nagrałem odcinek z Paladinsów. Jak ktoś gra, jak ktoś zna tą grę, no to spoko. No i akurat też odcinek z Paladinsów się pojawi, bo też może być właśnie jakaś, nie wiem, seria z Paladinsów. Też mam w planach właśnie pobrać Palworld. W sensie mam kupiony, ale jeszcze mi się nie pobrał. Więc też mogę z Palworlda coś nagrać, to też nie problem. Więc no mogę teraz w zasadzie różne gry grać, no bo raczej ten komputer jest teraz dobry. Więc mogę w większości gier grać, no bo może będą jeszcze jakieś takie gry, co by może było ciężko mi nagrać na tym sprzęcie. Chociaż wątpię, ale może, gdyby jednak. Ale tak to większość gier mogę po prostu ponagrywać, nie wiem, mogę Asasyna nagrać jakiegoś, jakąś część Asasyna, co przechodzę, nie wiem, no GTA mogę nawet, no dużo rzeczy. Więc no. Więc może jakieś serie jakichś innych gier się też pojawią, bo raczej nie chcę, żeby ten kanał był bardziej inspirowany tylko na Robloxie i kurwa nie wiem, Kogamie przykładowo albo w Minecrafcie, szlak. Tylko bardziej bym chciał, wiecie, o, tak po prostu luźno se pograć, nie? Jakieś różne gierki, nie? Niż tylko jedną inspirować się. Różny content będzie, zawsze coś, nie? Zawsze coś.
Kurwa, ja tam doskoczyć nie mogę. Już nie wiem, czy ja to godzinę nie przechodzę, czy to nie jest czas godziny, ja pitole. Tylko teraz nie wiem, czy ten level, czy ten cały speedrun, nie mam pojęcia. Dobra. Żeby się teraz znowu nie wytupić. O. O, o kurwa, dobra. Udało się. Jest kolejny poziom. Pa, pa, pa. No, ale tak. Ogólnie to był już u mnie taki jeden kanał Momin. Nie wiem, jak ktoś znajdzie z moich starych widzów taki kanał właśnie Momin, co był kiedyś, istniał taki kanał właśnie kiedyś, kiedyś, co po prostu M0min się nazywałem. No to znowu to jestem ja, nie? Bo miałem już ten swój kanał. No ale debilem jestem i usunąłem. Więc jak, nie wiem, ten obecny kanał, co teraz jest, jakimś cudem się, nie wiem, wybije, jakimśkolwiek cudem, no to wtedy może ktoś znajdzie się jakiś ze starych widzów jeszcze, co miałem ten kanał jeszcze Momina, ten taki stary, stary. Może ktoś się znajdzie, nie? To może ktoś będzie wiedział, że znowu powrót jest czy coś. Zobaczymy. No ale początki to są takie kurwa najgorsze w zasadzie. Więc no takie porypane troszkę. Dobra, jest to jaki klasik 13 teraz? Nie wiem ile tych oh fuck. Nie wiem ile tych klasików w ogóle zwykłych leveli jest. To jest level 13 Forest Kingdom. Kurwa. Więc no. No ale nie wiem, jeszcze troszkę się poziomów przejdzie i też będę kończył odcinek. Bo w sumie nagrywam teraz pełno odcinków, bo później daję to takiemu koledze, właśnie Onze, daję to Onzemu. Nie wiem jak to kurwa, no, kurwa, uciekło mi słowo. Nie wiem jak to wypowiedzieć, w sensie oznajmić, no nie wiem, może będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. No ale daję mu to, żeby po prostu mi miniaturki robił czy coś, więc Miniaturki robił, ewentualnie jak będzie potrzebny to jakiś montaż, to on się będzie tym zajmować. Ja w zasadzie tylko, o fuck, ja w zasadzie tylko będę nagrywać, a on będzie tam dodał jakieś miniaturki. No chyba, że też montaż będzie potrzebny, no nie wiem. Ale na razie to tak basicowo to w sumie nagrywam, czyli po prostu odpalam nagrywanie, nagrywa się i chuj wrzucam, aha, tam muszę skoczyć. I chuj wrzucam sobie na YouTube'a, nie? Ja mam i wyjebane, kurwa. <laughs> Takie, więc no. I chuj wyjebane. <clears throat> Dobra. Następny poziom. Jakiś taki kurwa teraz Ice Kingdom. Ciekawie. Ale kurwa też dawno na tej mapie w ogóle nie grałem, nie? Na tym trybie. I to jest porypane, nie? <laughs> O kurde, mi się nie wydupił. Aha, zajebiście, tam nie mogę doskoczyć. Ogólnie też raczej live'y będą się jakieś pojawiać u mnie na kanale, no bo też właśnie myślę, trzeba jakiegoś live'a właśnie też nie ogarnąć, możesz jakieś gierki czy coś. To by było właśnie gites, nie? Kurwa, no to... No to troszkę się... Ech. No to znowu poziom będę przechodził 40 razy. Bo czemu by nie? <laughs> Kurwa. No ja pierdół. No mnie popierdoli, nie? Identyko mnie popierdoli. Z początku mi fajnie szedł ten poziom, a teraz to kurwa jakiś żart. Jakaś kurwa męczarnia z tym poziomem. I to jest właśnie popierdzie. Nie, no kurwa mnie popierdoli, nie? Widzowie mi popierdoli. <clears throat> Nie, ja nie umiem kurwa grać w Robloxa, nie? Ja jestem taki kurwa ułomny, że nie umiem grać w Robloxa. <laughs> Kurw. Nie, no nie wierzę. Nie wierzę, nie. A była już chyba końcówka, no mnie popieprzy, identyko mnie popieprzy coś. Ja, Boże, jeszcze raz trzeba to.
Dobra, dobra, dobra. Pyk. No nareszcie. Dobra, myślę, żeby jeszcze kuźwa ten poziom przejść. No i się skończy odcinek ogólnie. By się skończył wtedy. Najwyżej. I po prostu by się zrobiło, może bym zrobił drugą część tego speedrunu, nie wiem, zobaczy się. Nie no, kurwa. No i teraz będę to 50 razy przechodził, nie? No bo czemu by nie, kurwa, ogólnie, nie? Czemu by nie? Nie no, kurwa mać. Ech. Dobra, jeszcze raz, bo to jest żart nad żartami jakiś. Dobra, pyk. Leci się. Kurwa, to jakieś też popierdolone. Dobra, pyk. No kurwa, nie wierzę. Kurwa, nie wierzę. Nie wierzę, nie? Widzowie, nie wierzę. A miało być tak super. Jakiś tam, kurwa, poziom musiał mnie pokonać. Ja pitole. Aha. Tam była dziura, zajebiście. Ech. No bo chcę przejść ten poziom jeszcze. Co teraz jest właśnie. To chcę przejść i skończyć ten odcinek, nie? I najwyżej może jakąś kontynuację tego zrobić. Tylko że na razie, kurwa, ciężko mi z tym poziomem idzie jakoś.
Dobra, tak. Ja pierdolę. To jest kurwa popierdolone, nie? Dobra. Udało się. Zajebiście. Dobra, to tutaj będę się właśnie żegnał. No przeszło się w sumie 16 poziomów, więc nie ma tak źle. No w sumie no, na 17 się jest, nie? To może później tego kontynuację jeszcze zrobię. Tego właśnie speedruna. Więc zobaczymy. No ale tak to dzięki, że właśnie oglądaliście ten film. Więc ja się będę z wami żegnał. I narka. Do następnego.